Siemano moi drodzy, z tej strony P J. Trochę ostatnio mnie tutaj nie było. Mm, Spowodowane jest to faktem, że bardzo dużo rzeczy się zadziało w drodze od przedstawiciela do bodybuildera, czyli kolejny rozdział w mojej przygodzie. Zostałem trenerem personalnym. Mm, Ruszyłem już właśnie ze swoją ekipą. Team P J coraz <laughs> robi się coraz większy z dnia na dnia na dzień, co mnie bardzo, bardzo, bardzo mocno cieszy. I zapraszam Was do dalszego śledzenia moich poczynań. Będę starał się naprawdę systematycznie do-, dodawać te filmiki, abyście mogli być na bieżąco. A teraz zapraszam Was na trening, bo dzisiaj wlatuje klatka.